Grupa Azoty to stały rozwój, jakość i innowacje. Już dziś oferujemy naszym klientom najnowocześniejsze tworzywa poliolefinowe, homopolimer propylenu oraz kopolimery propylenu z etylenem Rako i Kopo. Świadomi naszej odpowiedzialności w trosce o środowisko, tworzymy rozwiązania umożliwiające nam wprowadzenie bezodpadowej koncepcji technologicznej. Oto jak tego dokonujemy. Częścią projektu Polimery Police jest morski terminal gazowy, w którym odbywa się rozładunek surowców niezbędnych do produkcji propanu oraz etylenu. Surowce transportowane są w stanie ciekłym drogą morską. Terminal ze względu na swoją konstrukcję ma możliwość przyjęcia jednostek o maksymalnej długości całkowitej dwieście dwadzieścia metrów i maksymalnym zanurzeniu jedenastu metrów. Jest to możliwe wyłącznie dzięki inwestycji pogłębienia toru wodnego Świnoujście-Szczecin do dwunastu i pół metra. Sekcja rozładunkowa składa się z nabrzeża dalbowego, platformy przeładunkowej, na której zlokalizowane są ramiona przeładunkowe dedykowane dla danego surowca propanu lub etylenu. Propan jest przeładowywany za pomocą dwóch ramion rozładowczych z maksymalną ratą do dwóch tysięcy metrów sześciennych na godzinę przy ciśnieniu do czterech barów. Natomiast przeładunek etylenu odbywa się za pomocą jednego ramienia rozładowczego z maksymalną ratą do siedmiuset metrów sześciennych na godzinę przy ciśnieniu do czterech barów. Kluczowymi elementami sekcji magazynowo-ekspedycyjnej są naziemne zbiorniki dla ciekłych gazów. Propan magazynowany jest w dwóch osobnych zbiornikach o pojemności czterdzieści tysięcy metrów sześciennych każdy, w temperaturze minus czterdzieści dwa stopnie Celsjusza i ciśnieniu około osiem przecinek sześć kilopaskali. Natomiast etylen magazynowany jest w jednym zbiorniku o pojemności dwanaście tysięcy metrów sześciennych, w temperaturze minus sto cztery stopnie Celsjusza i ciśnieniu trzech kilopaskali. Ekspedycja ciekłego propanu do instalacji P D H odbywa się za pomocą dedykowanych pomp umieszczonych w zbiornikach magazynowych. Ciekły propan jest podgrzewany do wymaganej temperatury przy pomocy podgrzewacza, gdzie po podwyższeniu temperatury wysyłany jest do instalacji P D H z wydajnością do siedemdziesięciu pięciu ton na godzinę. Ekspedycja etylenu w formie gazowej do instalacji P P odbywa się za pomocą dedykowanej pompy umieszczonej w zbiorniku magazynowym. Przed opuszczeniem terminalu etylen jest odgazowywany i podgrzewany do wymaganej temperatury dziesięć stopni Celsjusza przy pomocy podgrzewacza, następnie wysyłany do instalacji P P z wydajnością do dziesięciu ton na godzinę.
Surowce transportowane są do sekcji P D H, propan oraz sekcji P P etylen rurociągiem o długości cztery przecinek trzy kilometra, przechodząc do kolejnych procesów. Pierwszą jednostką produkcyjną jest instalacja katalitycznego odwodornienia propanu do propylenu, bazująca na technologii Oleflex firmy Universal Oil Products. Technologia zapewnia produkcję propylenu klasy polimerowej. Sercem instalacji P D H jest sekcja reaktorowa, składająca się z czterech reaktorów umieszczonych w dwóch piecach. Sekcja oczyszczania gazów reakcyjnych, której głównymi elementami są sekcja oczyszczania wodoru oraz sekcja rozdzielania propanu i propylenu. Propan ogrzany w piecach do temperatury powyżej sześciuset stopni Celsjusza podawany jest do czterech reaktorów wyposażonych w ruchome złoże katalizatora platynowego, gdzie zachodzi proces odwodornienia propanu. Katalizator jest w sposób ciągły regenerowany w oddzielnej jednostce i ponownie podawany jest do pierwszego reaktora. Głównymi produktami procesu odwodornienia jest propylen i wodór. W splitterze propan-propylen, mierzącym około dziewięćdziesiąt sześć metrów wysokości, dochodzi do odseparowania propylenu od propanu. Dzięki procesowi oczyszczania uzyskiwany jest propylen o czystości dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent. Natomiast propan odseparowany w procesie oczyszczania jest zawracany do reaktorów w celu ponownego przetworzenia. Ciekły propylen jakości polimerowej trafia do pięciu zbiorników magazynowych, każdy o objętości dwa tysiące osiemset metrów sześciennych. Instalacja P P oparta na technologii Unipol, licencji dostarczonej przez firmę Grace. Technologia polimeryzacji w fazie gazowej umożliwia produkcję wszystkich grup produktowych, homopolimerów, kopolimerów randomicznych i kopolimerów udarowych. Sercem technologii Unipol są dwa reaktory. Pierwszy reaktor służy do produkcji polimerów typu homopolimer i kopolimer randomiczny. Natomiast oba reaktory służą do produkcji kopolimerów udarowych. Podczas produkcji homopolimerów do pierwszego reaktora podawany jest wyłącznie jeden monomer – propylen. Natomiast do produkcji kopolimerów randomicznych używany jest propylen oraz etylen, którego zawartość jest zależna od właściwości tego kopolimeru, od pół do siedmiu procent. Podczas produkcji kopolimerów udarowych w pierwszym reaktorze prowadzona jest polimeryzacja propylenu, gdzie powstaje matryca polipropylenowa. Natomiast w drugim reaktorze prowadzona jest polimeryzacja fazy komonomerowej propylenu i etylenu, która stanowi drugi komponent kopolimeru wysokoudarowego. W procesie polimeryzacji wykorzystywany jest najnowszy katalizator szóstej generacji, który nie zawiera szkodliwych dla zdrowia ftalanów.
Wytworzony proszek polimerowy jest oczyszczany w sekcji Product Purge Bin z pozostałości monomeru propylenu i etylenu oraz nieprzereagowanych pozostałości katalizatora. Kolejna sekcja to układ dozowników, w którym proszek polimerowy jest mieszany z dodatkami z wykorzystaniem transportera ślimakowego. Przygotowana mieszanina jest podawana do zasobnika ekstrudera. Głównym elementem sekcji wytłaczania i granulacji jest ekstruder napędzany silnikiem elektrycznym o mocy trzynaście przecinek sześć megawata. Polimer jest wytłaczany przez głowicę ekstrudera, filierę, posiadającą dwa tysiące sześćset otworów. Następnie poddawany jest podwodnej granulacji i osuszeniu, po czym jest transportowany do jednego z pięciu silosów blendingowych, każdy o pojemności czterysta pięćdziesiąt ton, w których jest mieszany mechanicznie. Na tym etapie następuje również oczyszczenie polimeru z pozostałości lotnych substancji organicznych. Gotowa partia produkcyjna trafia do jednostki logistycznej P P L wyposażonej w sześćdziesiąt silosów magazynowych o ładowności czterysta pięćdziesiąt ton. Tam nasz flagowy produkt Gryfilen pakowany jest w worki o wadze dwadzieścia pięć kilogramów. Transport do klienta odbywa się za pomocą tirów oraz autocystern o masie dwadzieścia pięć ton. Nasze tworzywa mają szerokie zastosowanie w wielu branżach i są obecne na całym świecie. Dostarczając bezpieczne, użyteczne produkty oparte na innowacjach, budujemy wartość Grupy Azoty i polskiej gospodarki.